Zgodnie z przyznaną punktacją sąd konkursowy postanowił o przyznaniu wyróżnień honorowych równorzędnych. Przedmiotowe wyróżnienia nie są nagrodami pieniężnymi. I to były prace, to są praca numer jeden. P and M, projekt Przemysław Płowecki, ulica Waszyngtona dwadzieścia cztery na trzy, Częstochowa. Praca numer piętnaście, czyli Przedsiębiorstwo Specjalistyczne Zamko, ulica Starodworcowa dwadzieścia sześć B, Gdynia. Architekci Dynamo Produce, ulica Witomińska osiemnaście, już czterdzieści osiem jest było nieczytelne, Gdynia. Praca wyróżniona, numer dwadzieścia siedem, oznaczona autorstwa pani Joanny Matuszek, Krystyny Suchaj-Janczykowskiej, Kazimierza Węglarskiego, Ewy Serafin, Michała Janczykowskiego. W wysokości piętnastu tysięcy złotych w konkursie y, otrzymuje praca oznaczona numerkiem dwadzieścia cztery, czyli Bernatek Architekci, arch, y, architekt Michał Bernatek, ulica Chrobrego osiemdziesiąt H na cztery, Gdańsk. Gratulacje, gratulacje. Ja zaraz będę pana fotografa, tak?
Mogę przyjąć.
Druga nagroda została przyznana pracy w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, pracy oznaczonej numerkiem drugim, czyli Mobius Architekci, ulica Sarmacka dwadzieścia osiem na sześćdziesiąt dwa, Warszawa.
Kolega. Gratuluję przede wszystkim, a przy okazji dzień dobry.
Pierwsza nagroda w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych otrzymuje praca numer sześć, czyli Art Deco, spółka z o o, ulica Starowiejska czterdzieści jeden czterdzieści trzy, Gdynia.
Siła w dużym zespole, no Holender trzeba. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że ta pierwsza praca, jej żywot nie skończy się w postaci tej konkursowej koncepcji, tylko że stanie się rzeczywiście podstawą do projektu budowlanego i budowlano-wykonawczego, który fundacja w tym miejscu zrealizuje.